No to ja właśnie dotarłem do Bartka na nowej chacie. Kurczę. Jasno tu teraz jak w niebie.
No.
O, mam nawet tą dowody.
To taka prowizorka na razie, wiesz, bo, bo tu, patrz, kupiłem przedłużacz dzisiaj, sześć i pół dolara, nie jest zepsuty, nie?
Piekarnik. Hmm.
Nie działa w ogóle.
No co ty?
sześć i pół dolara poszło.
O pierdolę, to wymień kur.
A wyrzuciłem, wyrzuciłem paragon i...
Nie szkodzi, tak też cię wymienią.
Tak? No to będę musiał właśnie iść.
Pamiętają cię.
No jak chcesz zobaczyć, to chodź do góry, to tam ten jeden pokój ci pokażę, bo tam w jednym...
Dobra, no to chodźmy.
No idź do góry. Bo tam w jednym pokoju moja jest, tam nie będziemy wchodzić, ale...
No nie, nie, nie.
Tutaj na lewo, nie? Możesz iść zobaczyć pokój.
Na lewo.
Tak. O.
O, proszę. No.
No.
No, takie łoże wielkie. No, chcesz...
Czyściutko, nie?
Chcesz podnajmywać?
Telewizorek jest.
Masz zamiar?
No chcę, chcę wynająć właśnie ten pokój. Jak przyjadę, tu masz łazieneczkę.
No. Jak chętni będą na apartament, to... To wbijać do Bartka na kanał.
O. Wszystko jest nowiutkie, czyściutkie.
No. Łaźnia jest, prysznic jest.
trzydzieści dolarów za, no, za noc, nie? To dużo?
No.
Czy jest?
Trzy dychy.
I basen jeszcze jest, nie?
I basen.
Duży.
No. Spoko, spoko. Nie jest wysoko.
Nie, właśnie. Ważne, że jest klimatyzacja nowa, wiesz.
Nowa klimatyzacja.
Bo to jak się przyjedzie, to jest te, te pierwsze, wiesz, miesiące są ciężkie, nie?
No, jest kuchnia, jest wszystko.
No i salon.
Lodówa, salon, T V i tak dalej. No dobra, to tyle w temacie. Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. No my właśnie podjechaliśmy do Krzysztofa.
Tak jest, pozdrawiam.
Zmęczeni trochę je, jeszcze po wczorajszym live'ie. Także idziemy, tak, idziemy teraz sobie coś zjeść, bo też jeszcze nie mieliśmy obiadu, żadnego nie robiliśmy dzisiaj.
Dzisiaj odeśpimy.
Wy chyba też, czy robiliście obiadek?
Nie.
No, dobrze, idziemy sobie coś zjeść.
Nie. Nie jesteśmy, no.
Z sokowirów.
Ale latają.
No dzisiaj lata już się zaczyna to robactwo.
Zaczyna się to,
No. Co tam?
że nie mam tego przekonania.
Okej.
Wolałbym odsetka pająka kupić tego składu, tego polecenia pieczonych, żeby używać podróże, kogoś, nie?
Mikserek jakiś. Ale bialutka jesteś. Ładna. A czemu się do mnie odwracasz tyłem? Co? Czemu się odwracasz tyłem? <laughs> Fajne. Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja właśnie czekam, jestem pod domem Krzycha i Gosi i jedziemy z nimi rano z rańca na rynek, zrobić zakupy jakieś tam, żeby było co zjeść, że tak powiem. Także dzisiejszy odcinek będzie bardzo ciekawy na pewno. Oglądajcie, oglądajcie.
My to może poznamy króla też.
O, jedziemy, jedziemy na rynek. To jest...
Pięknie. W tych stronach jeszcze nie byliśmy potem.
Nie, ja tu tam, tu tam.
O, już zwinęli imprezę. Impreza zwinięta.
O, mamy siłownię, proszę. Jakby ktoś był zainteresowany.
A to to widziałem tutaj, to jechałem ten, tą siłownię.
Tak. I Herbalife mówiłam, że widziałam na ławkach. O, proszę, jaki staruszek jedzie. Ojej, auto.
O, ledwo skręca.
No, nas dwa razy tak.
<laughs>
Ale mam normalnie problemu, że mam chyba dziesięć minut, nie? Żeby nie bigos.
Jak wypadła krandziara, nie? Boksa.
Madziu, co to jest?
To.
Nie wiem.
Uh, seven
Seven dollars.
same size.
Tam do... Potrzymasz chyba?
Kurwa, tu jeżdżą jak jajca.
Jest już.
Papryczka.
Chcesz tam jechać?
No nie, bez sensu, jak już się to.
To że po ile w ogóle jest, nie?
No.
Przede wszystkim.
I zaczęło się kopanie, moi drodzy.
Tyle nam wystarczy pomidora?
Ta. Weź z cztery lemony. Dobra, Mandziu. I weź sałatę i, i starczy. Uuu, buroki. Buroki. No my, moi drodzy, wpadliśmy troszkę na basen, po zakupach się odświeżyć, popływać, lekko poopalać i zaraz będziemy jechać do domu robić obiad. Magda dzisiaj wrzuci jakiś film kulinarny, jak zrobić chomika w cieście. Także oglądajcie, oglądajcie. No a my właśnie sobie jemy obiadek taki polski, Magda zrobiła. Mamy surweczkę i tu jakiś ten, jak nie wiem jak to się mówi, sos czosnkowy, o.
Sos czosnkowy.
Także smacznego życzę, mam nadzieję, że wy dzisiaj też zjecie dobry obiadek.
I nasze ogóreczki mamy.
No i jemy nasze własne ogóreczki, już się zrobiły, są bardzo pyszne. Także dzisiaj mamy bardzo fajny obiadek. A potem jeszcze lecimy na miasto załatwiać pewną sprawę, ale to też zobaczycie. Także zapraszam. O, wymienili siedziska w końcu. Elegancja, Francja. No my z Magdaleną idziemy do pani Chinki, no bo tam jej wyskoczył rumień.
Hello. Hello.
Hello.
I nagle ile zapłacił?
No, my właśnie byliśmy zamówić wizy, zaprowadzić Krzysia. Krzysiu wziął sobie wizy na pół roku. Ile, Krzysiu, zapłaciłeś? Na dwie osoby?
czterysta czternaście
No, czterysta czternaście na sześć miesięcy, dwie osoby.
dolarów. Tak jest.
I wszystko w temacie. Ale już się ruch zaczyna.
Ja tu nakręcam. Jak ktoś nas przejedzie, mamy dowód.
Tak jest.
Znów śmieję się. Jest mi niedobrze. Jest bardzo źle. I tylko jedną myśl w głowie.